Zdupping!
Eee, powiem tak, prawdziwi mistrzowie narkotyków nie biorą. Adam Małysz co prawda wszczykiwał, z tego co wiem, sobie banany, ale ja nigdy żadnego dopingu nie wezmę.
Kamilu, mówi się, że to dzięki wciąganiu mefedronu tak naprawdę odniosłeś sukces. Czy to prawda, czy też norweskie kłamstwo? Eee, tak jest. E, znaczy nie. E, nie pamiętam. E, mm, tutaj nikt tak naprawdę nie bierze narkotyków. Nawet koleś za mną nie brał nic do nosa. Nic a nic. Eee, my po prostu latamy. Prezydent powiedział, że jak przestaniemy, to nas zamknie w lochu, więc robimy po prostu co możemy. Nienawidzę Kamila, od kiedy zaczął za mną wołać po każdym swoim skoku Sven Koniawald. Co prawda siedziałem wtedy na trybunach, bo już nie skakałem, ale i tak było to dla mnie niezwykle bolesne. E, nie tak bolesne jak sonda rektalna, ale jednak.
E, kiedyś polscy skoczkowie zamknęli mnie w banku spermy, a ja myślałem, że to fabryka jogurtu.
Ty, a pamiętasz, Adam, jak robiliśmy ci mieszankę z Red Bulla, bułki, banana i wstrzykiwaliśmy ci to wszystko w stopę, żeby się higienistka nie jorgnęła?
Css, a co mam nie pamiętać? Pamiętam niestety, jak mi się potem totalnie żyła zapadła. I nie chodzi mi tutaj o Piotrka, tylko o żyłę główną dolną, czyli wiesz sam doskonale, że o pień żylny zbierający krew spod przeponowej połowy ciała i uchodzący do prawego przedsionka serca. No i właśnie to mi jebło.
Klik, klik. Verdammt. Heil Hitler!
No nie mógł się powstrzymać. <laughs> E, ja to rozumiem, od kiedy sam gram w Bayernie. <laughs>
Ciągnij!
Tak samo mówiła wczoraj twoja stara, Sven. <laughs>
A czy ty też uważasz, że polscy skoczkowie przeginają z tymi wynikami i biorą jakieś podejrzane substancje? Eee, ja chciałem tylko powiedzieć, e, że noc jest ciemna i pełna strachów. <laughs>
Nie śmiałeś się tak, śmieszku, jak cię zamknęli w szatni?
Eee, to niestety prawda, od tego momentu niestety co noc sypiam z kotem.
Halo, Maciek, Maciek, tu jesteśmy, Maciek, chodź, nie, nie odchodź, chodź do nas. Czy ty coś brałeś?
Ta, brałem kiedyś lekcję heavy metalowego śpiewu u Eliza Pendowskiej. No i, no i to chyba by było wszystko. A jakie było pytanie?
Nie no, chodziło nam bardziej o to, czy narkotyki, brałeś.
Narkotyki?
No tak, o narkotyki, czy po prostu czy zażywałeś kiedyś dopingu?
A masz coś?
Tak, nie, żartowałem.
No i po chuj takie żarty robić, tylko mnie tym podkurwiłeś. Nigdy nie miałem do czynienia z tym, jak ty to nazwałeś?
Dopingiem.
Właśnie, z dopingiem. Raz tylko wziąłem taką pigułkę, właściwie to mi Kubacki wrzucił. Taką, co to wiesz? Mrug. Przymyka się oko na pewne sprawy. Wiesz doskonale, o co chodzi, co?
Tak, wiem.
No, no i nie powiem, jazda potem była naprawdę konkretna. Chociaż nic nie pamiętam. Adam, jak to jest, że żadna komisja nie potrafi wykryć niczego u naszych skoczków?
E, to dzieci nieproste. Mieszamy marihuaninę z barbituranami, dolewamy do tego w chuj benzodiazepiny, a potem do tego trzy centymetry rycyny jeb w żylsko i nikt się nie kapnie. <laughs> To naprawdę sprawdzona metoda. Już sam Wojciech Fortuna ją stosował.
I jest po tym odlot?
Ryjku, kurwa, jak w Oberstdorfie. Czy ja, kurwa, znam tych skoczków z Polski? O, stary, gdybym ci powiedział, co oni odpierdalają, to skończyłbym w lochu u prezydenta. Eh, Kaczyńskiego. <laughs> E?
Ale Kaczyński nie jest prezydentem.
No, no naprawdę.
Jak to? Ta...
Duda jest prezydentem.
A, ta, jasne. <laughs>
Jaki jest twój sekret na długowieczność, Noriaki?
Eee, to? Że? Eee, trzymam chomiki w policzkach. <laughs>
Piotrek, słyniesz z dobrego humorku. Czy ty bierzesz jakieś substancje?
Eee, nie, nie biorę niczego, bo uwaga, taka niespodzianka, mam tasiemca uzbrojonego. <laughs> Nie, no serio, mam tasiemca i on mnie cały czas łaskacze po jelitach i dlatego niby tak się śmieję, ale tak naprawdę wewnętrznie to jestem cały czas smutny.
Kamil, cała Polska na was patrzy i wszyscy mają nadzieję, że wy dzisiaj nic... Nie no, serio? No, ale naprawdę musisz mefedron kirać tuż przed skokiem?
Nie, no to nie jest tak, jak myślisz, człowieku. Ja po prostu mam katar i mogę sobie mieć katar i szczerze mówiąc nic wam wszystkim do tego.
E, Adam Małysz, któremu ufam, dał mi jakiś proszek na ten katar i powiedział, że to mnie rozluźni i że to jest w stu procentach legalne. Eee...
O, weszło.
No dobra, czas rozpierdolić te skocznie i pokazać innym, gdzie jest ich miejsce. I proszę państwa, czeka. Czeka jak kuna w gronostaju, przyczajony niczym Szlezwik-Holstein. Czeka na znak, znak sygnał.
No, Kamil, do nosala raz.
Kamil czeka, czeka na chorągiewkę. Widzimy Adama, którego oczy się zeszkliły od butaprenu trzymanego pod kurtką i ruszył! Mknie niczym pocisk wystrzelony przez dziewiętnastoletniego wówczas Donalda Trumpa w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku w Dallas. I skoczył jak ocelot, ryś, śnieżna pantera, leci zaprzeczając grawitacji, udowadniając jednocześnie, że Ziemia jest płaska i ma tylko dziesięć tysięcy lat. Wylądował! That's what Macierewicz didn't say! Brawa, brawo Kamil! Oto pierwsze słowa, które powie po wygranej. Kwas! To wszystko dzięki panu!
Haha, nie pójdzie do lochu. <laughs> Dzięki.
Odlot.
Masz jakiś problem z tym?
Nie, nie ma problemu. No to dobrze, kurwa Norwegu, bo co, długo cię znajdę? No.
Proszę, gratuluję.
A, dzięki, dzięki.
Oto pana nagroda.
O, widzisz, norweski kmiocie, dostałem orła, a ty co, słoik? <laughs> Kamil, gratulacje. Ale umówmy się, wygrałeś tylko dlatego, bo Adam dał ci tam jakiś proszek z gumi jagód, co to mówił, że on ci tam pomoże i...
Jebać, ruchać, zagryźć, zadźgać, zabić, zabić, zabić je i na końcu wszystko podpalić i spalić, a!
A, tak, czekaj, czekaj. No czekaj, <laughs> a tak, tak, tak właśnie powiedział, że będziesz się potem zachowywał.
Kamil, spokój.
No dobra, Kamil, ale tak poza tym, jak myślisz, co takiego spowodowało, że udało ci się wygrać? Eee, e, gówno. <laughs> Piotrek, Piotrek, jak tam twój tasiemiec?
To ja. E, dałem mu ostatnio imię, Klemens.
A uczysz go czytać, zna już jakieś litery?
<laughs>
A, a jak z nim żyć?
Mamy taki układ partnerski.
To znaczy?
E, no, on mi mówi, co chciałby zjeść e, i ja to normalnie zjadam. E, po prostu się dogadujemy. E, no, a jak zjem coś, co mu nie pasuje, to zaczyna mnie łaskotać. Czasem jest to fajne, a, no ale czasem jest to jednak niestety niefajne.
E, teraz na przykład to mnie fajnie łaskocze po jelicie cienkim. <laughs> Dobra, mordo, gratulacje, brawa i tak dalej, nie idziesz do lochu, znaj łaskę prezydenta, masz ode mnie puchar z takim gnomem, to pozostałość Sylwestra u mnie.
Dziękuję. Dziękuję. O, super. Zrobiłem to dla pana.
Jak go rozbijesz, no to sam wiesz, co tam znajdziesz, nie?
E, tak jak Project X.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Panie prezydencie, czy skoczkowie powinni brać narkotyki?
Generalnie my jesteśmy przeciwni narkotykom, ale jeżeli przynoszą jakieś efekty, no to czemu nie? Kamil, nie bądź żyła! I następnym razem podziel się! Eee!
Another dick is coming. Another dick to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and vibe the night tonight.